Tydzień temu słuchaliśmy w Ewangelii tego fragmentu, gdy Pan Jezus wyprowadza apostołów daleko, pyta się ich, za kogo mają go ludzie. Mówią, że za Eliasza, Jeremiasza, innego z proroków. Potem pyta ich, a wy za kogo mnie uważacie? Pytam was. Piotr odpowiada w imieniu wszystkich, jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Wyznali tam Chrystusa jako swojego Pana, jako swojego Boga, jako swojego Zbawiciela. Obrali Go swoim Bogiem. I dzisiaj widzimy kontynuację tej sceny, chwilę, co się dzieje chwilę potem. Potem, jak słyszeliśmy, Jezus mówi im o tym, że będzie cierpiał, będzie zabity i zmartwychwstanie. I potem mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Tak jakby im mówił, dobrze, jeśli jestem waszym Panem, jeśli jestem waszym Bogiem, to teraz trzeba zrobić to, to i to. Trzeba przełożyć to wyznanie na praktykę. To wyznanie wiąże się z konsekwencjami, z następstwami. Trzeba to wyznanie potwierdzić czynami. I patrząc na to słowo, w każdym z tych czytań przebija się jeden element wspólny. Najpierw Jeremiasz w pierwszym czytaniu mówi, że słowo stało się dla niego codzienną zniewagą i pośmiewiskiem, bo musi obwieszczać za każdym razem gwałt i ruina. Gwałt i ruina. Stał się codziennym pośmiewiskiem. Wszyscy mu rągają. Jeremiasz tym samym doświadcza trudu, cierpienia ze strony ludzi, którym głosi Słowo Boże, Słowo Pańskie. Cierpienie z powodu Słowa, cierpienie z powodu woli Bożej, cierpienie z powodu wybrania Boga. Dalej, drugie czytanie. Święty Paweł mówi, prosi Rzymian, do których kieruje ten list, aby dali ciała swoje na ofiarę żywą i świętą jako wyraz rozumnej służby Bożej. Ofiara.
Więc to, co się daje, oddaje, to, co powinno kosztować, to, co powinno zaboleć. Ofiara. Ofiara wiąże się z jakimś rodzajem cierpienia, bólu i wyrzeczenia. Dajcie ciała swoje na ofiarę. Siebie daj. Nie coś, co jest obok ciebie, co należy do ciebie, co jest na zewnątrz ciebie, ale siebie daj na ofiarę żywą i świętą, Bogu miłą. I to danie siebie na ofiarę, mówi Paweł, należy do rozumnej służby Bożej. Rozumnej. Nie byle jakiej, nie porywczej, nie pod wpływem jakiegoś uniesienia, zachcianki, rozumnej. Ja to rozumiem, poznaję, chcę i wybieram. Tego pragnę. Pragnę dać swoje ciało na ofiarę. Chcę być ofiarą, a więc chcę cierpieć. To jest wyraz rozumnej służby Bożej. Wreszcie Ewangelia. W Ewangelii też to jest. Najpierw Chrystus mówi, że sam będzie cierpiał. Potem mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się siebie zaprze i niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Naśladuje. Przed chwilą powiedział, co jest jego losem. Znaśladować także w tym, że idąc za nim, godzę się na to, że będę umęczony, będę zabity, ale też moim działem będzie zmartwychwstanie. Niech się zaprze samego siebie. Trzeba się zaprzeć swojego egoizmu, swojego może jakiegoś wygodnictwa, swoich przyzwyczajeń, swoich słabości, nałogów, grzechów, złych nawyków. Trzeba się zaprzeć tego wszystkiego, co złe we mnie, co mnie ciągnie w dół, co jest moim egoizmem, moją pychą. Trzeba się tego zaprzeć, samego siebie. No taka jest już nasza natura ludzka po grzechu pierworodnym. Tak jest. Trzeba się zaprzeć samego siebie. Jeśli mówię, Panie, jesteś moim Bożem, Jezu, jesteś moim Panem, no zaprzyj się siebie. Pokonaj swój egoizm, złam go, przymuś się do dobra, przymuś się do złożenia ofiary, przymuś się do tego, byś wybierał cierpienie, wybierał bycie ofiarą. Bierz swój krzyż. Może To łączy się jakoś z zaparciem siebie. Nieraz zastanawiam się, jak rozumieć krzyż, który trzeba wziąć. Może to będzie właśnie to codzienne przekreślenie egoizmu. Tego, że mi się nie chce, tego, żebym wybrał siebie, ale tym krzyżem będzie nie. Wbrew temu, co mi się by chciało, wybiorę inaczej. Wezmę krzyż swojego egoizmu i on będę go niósł, a nie, że krzyż, mój egoizm będzie mnie wodził za nos. Weź swój krzyż, weź swoje cierpienie, weź swoje grzechy i nie pozwól, by nad tobą panowały, abyś ty panował nad nimi. Naśladuj Boga, naśladuj Pana. Zgoda na cierpienie, zgoda na zniewagi. I ten, kto szczerym sercem wybiera Pana, wybiera służbę Jemu, poznaje Go jako Boga, poznaje Go jako Zbawiciela, jako życie, jako władcę wszystkiego, jako skarb. Zderzając się z prawdą cierpienia, tego, że ono przyjdzie, ono będzie, jego nie uniknę, nie sposób iść za Panem i nie doświadczyć cierpienia, iść za Panem, a więc dzielić Jego los, którego losem było także cierpienie, może się zrodzić to, co zrodziło się w Jeremiaszu. Powiedziałem sobie, nie będę już go wspominał, ani mówił w jego imię. Nie, Panie, na to się nie pisałem. <laughs> Na to się nie pisałem. Ale jednocześnie to nie jest tak, że to jest dopisane drobnym druczkiem tam gdzieś na umowie, że tam nie idzie doczytać. Pan Jezus mówi to wprost w Ewangelii, mówi to otwarcie. Słuchaj, idziesz za mną, przygotuj się, że przyjdzie cierpienie. Jeremiasz mówi, nie będę mówił w Jego imię. Ale w tym szczerym pójściu za Panem, za Bogiem, którego był prorokiem, jeśli to faktycznie jest szczere, z pełnego serca powiedziane, chcę, Panie, iść za Tobą. Mówi pierwsze czytanie, wtedy zaczął trawić moje serce jakby ogień żarzący się w moim ciele. Czyniłem wysiłki, by go stłumić, lecz nie potrafiłem.
Piękna rzecz, która zadziała się w Jeremiaszu wtedy, o którą też trzeba prosić, trzeba modlić się, trzeba zabiegać u Pana, prosić o taką łaskę, że gdy Go wybiorę, to choćbym nie wiem jak się bał wymagań, bał cierpienia, obawiał, jakbym się przed tym wzdrygał, jakby mój egoizm szalał we mnie przed tą wizją, wizją dania siebie na ofiarę, to by wtedy to moje chcę, które Pan Bóg bierze, wtedy tak wołało we mnie: słuchaj, zgodziłeś się, wybierz, to jest wola Pana, to będzie dla ciebie dobre. Bo gdy Syn Człowieczy przyjdzie w chwale razem z aniołami, odda każdemu według jego postępowania. Kto straci swoje życie z mego powodu, ten je znajdzie. Zaczął trawić moje serce jakby ogień żarzący się w moim ciele. Czyniłem wysiłki, by go stłumić, lecz nie potrafiłem. Nie potrafiłem przestać pełnić woli Bożej. Nie potrafiłem zgasić miłości, którą Pan Bóg zapalił we mnie wtedy, gdy Go wybrałem. Nie potrafiłem. Gdy Pan Bóg miłość zapali, to jeśli nawet egoizm we mnie będzie szalał, to jeśli uchwycę się tej miłości, tego, co trawi moje serce, tego wyboru mojego Pana, Panie, choć mi się nie chce, choć we mnie wszystko szaleje, mój egoizm, moje grzechy, to i tak pójdę za Tobą, bo wiem, że to jest dobre. Nie dlatego, że mam zachciankę, nie dlatego, że mi się chce w tym momencie, ale dlatego, że to poznaję i wybieram. Wiem, że to jest dobre, bo Ty tak powiedziałeś. Taka jest wola Boża. Taka jest wola Boża, byśmy przemieniali siebie, byśmy nie brali wzoru z tego świata, byśmy w ten sposób poznawali, co jest wolą Bożą, co jest dobre, Bogu miłe, co doskonałe. Doskonałym jest zaparcie się siebie, branie krzyża swojego na każdy dzień i naśladowanie Pana. Pan zadaje dzisiaj każdemu z nas to pytanie, mówiąc do nas otwarcie: jeśli idziesz za mną, to bądź świadom, że przyjdzie cierpienie z mego powodu. Przyjdzie cierpienie, czy to z wewnątrz, czy z zewnątrz.
Pomyśl, co wtedy zrobisz, co myślisz, co się budzi w tobie, słysząc tę prawdę. Czy wzdrygasz się? Czy może dobrze, Panie, choć we mnie się burzy, to to chcę, bo Ty tak chcesz. Jeśli już w modlitwie, w myślach przed Panem zgodzę się na tę prawdę, to wtedy, gdy przyjdzie, to już narzekać na nie nie bardzo wolno, bo skoro się zgodziłem, no cóż narzekać na swoją wolę. Gdy już przychodzi, to znosi je tak jak Pan, który nie otworzył nawet ust swoich, gdy go ciągnęli na Golgotę. Jak baranek, jak owca niema wobec strzygących ją. Gdy już przyjdzie, milcz. I choć w środku będzie boleć, to wiedz, że Pan jest z tobą, że dzielisz Jego los i że jak dzielisz w milczeniu z Nim cierpienie z Jego powodu, tak też dzielić będziesz Jego chwałę.